Agnieszka Wrzesień, witam Państwa serdecznie. Dziś moim Państwa gościem jest Tadeusz Mędzelowski. Witam Cię, Tadeusz.
Witam, witam Państwa.
A rozmawiać będziemy o obrzędach związanych z Wielkim Piątkiem i Wielką Sobotą, bo to nasza kolejna rozmowa dotycząca Wielkiego Tygodnia.
Tak, Wielki Piątek był dniem najbardziej ścisłego postu, a w ogóle to był związany z liturgią Bożego Grobu. Jest, był i będzie związany z liturgią Bożego Grobu. Wiele mówi się podczas Wielkiego Piątku na temat drogi krzyżowej. W Ewangeliach jest niewiele napisane na temat drogi krzyżowej. Jest jedynie zapis mówiący o tym, że Szymon został zmuszony do pomocy w przyniesieniu krzyżu, krzyża Panu Jezusowi i że po drodze, idąc na Górę Kalwarię, Pan Jezus spotkał płaczące niewiasty. Od pałacu Piłata, gdzie został Pan Jezus skazany na śmierć, na Górę Kalwarię było niecały kilometr drogi, niezbyt stromej górki. Obok znajdował się cmentarz miejski, a na Górze Kalwarii wykonywano wyroki. Tych wyroków wtedy wykonywano bardzo dużo, także Jezus z Nazaretu był jednym ze skazańców, a żołnierze wykonujący te wyroki byli zaprawieni w bojach. Rzadko się im zdarzało, żeby skazaniec, który zawisł na krzyżu, żeby mu w ogóle się nie zdarzało, żeby w ogóle przeżył egzekucję. Zresztą mieli swoisty sposób sprawdzania, czy skazaniec rzeczywiście wyzionął ducha. Jeżeli nie byli pewni, czy, czy zmarł, łamali mu po prostu nogi. I to było takim, tak, taką oznaką, jeżeli złamali mu nogi, nie było żadnych reakcji, że nie przeżył. W przypadku Pana Jezusa przekłucie boku szpadą zupełnie wystarczyło. Stwierdzili, że nie żyje. Budzi to wiele kontrowersji, zwłaszcza podczas, w świetle niektórych publikacji, czy rzeczywiście Jezus w ogóle istniał, czy mógł przeżyć zmartwychwstanie, czy mógł przeżyć własną śmierć i zmartwychwstać. No, na ten temat nie chciałbym zbyt, zbyt dużo mówić, bo nie ulega żadnej wątpliwości i mówią o tym nie tylko dokumenty biblijne, ale również pozabiblijne, że Jezus z Nazaretu rzeczywiście jest postacią historyczną, był i co do tego nie mamy żadnych wątpliwości.
Jest to udowodnione po prostu w sposób naukowy.
Ja, tak jest, tutaj nie ma o czym, nie ma o czym rozmawiać. Natomiast jeżeli idzie o drogę krzyżową, tak jak wspomniałem, Tylko ewangeliści wspominają o tym dwa razy. Natomiast cała oprawa drogi krzyżowej, ta, którą mamy dzisiaj, drogę krzyżową, ona została ustanowiona w siedemnastym wieku i to przez Franciszkanów. Później była wielokrotnie modyfikowana, tak jak wiele, wiele innych rzeczy. Dzisiaj jest tych stacji Drogi Krzyżowej czternaście. To dotyczy Wielkiego Piątku. W kościołach organizuje się groby Pana Jezusa. I tu znowu mamy wiek siedemnasty, wiek osiemnasty. Zaraz w siedemnastym wieku zaczęły pojawiać się przy grobach różne emblematy narodowe. Druga wojna światowa. W Warszawie spotkać można było groby zrobione z wypalonych belek. Pan Jezus był tak wychudzony, jakby dopiero co wzięty z Oświęcimia. Drut kolczasty okalał ten grób. No, symbolika narodowa pojawia, pojawiła się, tak jak już powiedziałem, już w siedemnastym wieku i przez wszystkie okresy mniej szczęśliwe dla Polski dawano wyraz właśnie podczas robienia grobów Pana Jezusa. Bogata liturgia, bo bogata obrzędowość dotyczy również straży grobowych. Straże grobowe mm, sięgają, sięgają również tego samego okresu. W różnych regionach różne, różnie one wyglądają. W Tarnowie przeważnie stoją strażacy. W Rzepienniku Marciszewskim możemy już spotkać kosynierów. Łańcut i okolice, Pruchniki Turków. Także obrzędowość jest dosyć, dosyć różna i zresztą zależy to w dużej mierze od pomysłowości poszczególnych, poszczególnych parafii. Straże grobowe często, często biorą udział w tych, w tych obrzędach do tego stopnia, że podczas rezurekcji, już to już to jak będziemy mówić o niedzieli i o poniedziałku, nawet padają na ziemię na znak, że Chrystus zmartwychwstał. Ale to dotyczy Wielkiej Niedzieli. Pełnią te straże osoby, które mają, starają się, mają nieposzlakowaną opinię, to tak zawsze dobierano. To były takie specjalne oddziały, osoby, które, które prawda, cieszyły się jakimś szacunkiem w danym społeczeństwie. I tak pozostało, pozostało do dzisiaj. Wielki Piątek to ścisły post. Nie należało absolutnie jeść żadnych wędlin, żadnych, żadnego mięsa, a już o wódce nie wspominając. Bywa z tym różnie, ale to tego, tego właśnie Starano się przestrzegać. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, przepraszam, jeszcze dokończę, proboszcz Żurowej, o ile dobrze pamiętam, zanotował, że po raz pierwszy przy grobie Pana Jezusa pełniono dyżur, służbę, służbę dla Pana Jezusa całą dobę, adorację, adorację całodobową. I to się przyjęło w wielu kościołach tutaj w naszych okolicach właśnie, że z Wielkiego Piątku na Wielką Sobotę, no ba już z Wielkiego Czwartku w niektórych Wielki Piątek, później z Wielkiego Piątku na Wielką Sobotę właśnie adoracje odbywają się przy grobie Pana Jezusa.
A wracając do Wielkiego Postu, to jest to chyba do dzisiaj utrzymywana tradycja, bo Wielki Piątek jest jednym z dwóch dni w Kościele katolickim, w których, w czasie których należy zachować post ścisły, a więc ograniczyć liczbę posiłków do trzech i unikać pokarmów mięsnych, prawda?
No tak, i do, no tak, tak, to, to pozostało. Jeszcze mm, z Wielkim Piątkiem wiązało się wiele, wiele innych zwyczajów. Tak sobie przypominam szybciutko. I należało na przykład, niektórzy wierzyli, że należy posadzić, jeżeli sadzimy drzewka, to należy je posadzić w Wielki Piątek. Niektórzy pewne, niektórzy jak, w zależności od tego, bo jest to, są to święta ruchome, w zależności od kiedy te święta były, próbowano robić do południa y, zasiewy. Mówi, y, wróżono pogodę na, y, na, z, z Wielkiego Piątku. Jeśli Wielki Piątek kropi, radujcie się chłopi. Miało to symbolizować, że y, będzie lepszy urodzaj, jeżeli lekko Wielki Piątek pokropi. Y, Także z tym wielkim, później nie należ, należało dokończyć wszystkie prace do godzin południowych, by już całe popołudnie poświęcić właśnie, właśnie poświęcić modlitwie, poświęcić pójściu do kościoła i oddać się już tylko Panu Bogu. To był Wielki Piątek. Wielki Piątek był dniem żałoby i tak ściśle do tego podchodzono.
Bo właśnie o tym miałam powiedzieć, że Wielki Piątek to taki najsmutniejszy dzień w Kościele katolickim, a święta wielkanocne mają chyba taką paradoksalną, by rzec, właściwość, że łączą smutek, żałobę, opłakiwanie z radością, która następuje właśnie w Wielką Niedzielę i Wielki Poniedziałek.
Niedzielę. No właśnie, niektórzy mówią, że to są radosne święta letnie. No to jest tak pół na pół, tak jak powiedziałaś, bo Wielki Piątek jest dniem żałoby, natomiast już pozostałe dni już są bardziej wesołe.
Właśnie.
No i następowała Wielka Sobota, bo o Wielkiej Sobocie mamy mówić. Ja tylko to zasygnalizowałem, bo proszę Państwa, jeżeli Państwo byście chcieli coś więcej wiedzieć, to odwołuję, to od, od, odsyłam Państwa do Dziennika Polskiego. Tam napisałem artykuły na temat właśnie obrzędowości związanej z Wielkim Tygodniem i tam miałem po prostu Sobocie, Wielkiej Sobocie i Wielkiej Niedzieli chyba poświęciłem Nawet trochę więcej, więcej, więcej miejsca. Wielka Sobota była dniem święcenia, święcenia wody, święcenia ognia, święcenia przede wszystkim pokarmów.
Ale to święcenie wyglądało inaczej niż współcześnie, prawda?
Zupełnie tak, tak. Właśnie o tym chciałem powiedzieć. Przecież w poprzednich, w poprzednich wiekach to ksiądz jeździł do dworów, zaścianków, chat wiejskich i święcił pokarmy. Ja pamiętam jeszcze w latach siedemdziesiątych, sześćdziesiątych na Podkarpaciu to ksiądz zbierali, zbiera, zbierali się ludzie z, ze święconym, bo tak się to nazywało, na, w określonym miejscu ksiądz jeździł furmanką, było kilka miejsc wyznaczonych i święcił, święcił pokarmy. Święcić należało wszystko. Należało wszystko to, co, czego, co spożywało się podczas, podczas świąt Wielkiej Nocy. To nie było tak, że dzisiaj niesiemy mały koszyczek, symbolicznie kawałek, po troszeczkę wszystkiego i, i sprawa załatwiona. Nie. Zastawiano stół, ubrany bukszpanem, bo to jeszcze chodziło tutaj oczywiście o wystrój. Także yy, to, było, to, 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 były, to były duże ilości jadła, jak wtedy, jak wtedy mówiono. Najpierw oczywiście ksiądz jechał dokonywać święcenia do dworu, później po kolei, po kolei i na końcu święcił, święcił pokarmy, święcił pokarmy tym ludziom niższego, niższego szczebla. Można by tak użyć takiego określenia, chociaż to niższych warstw. W każdym bądź razie na pokarmy składało, składało się wszystko to, co było w domu. No nie należało zapominać o pisankach, symbolu życia. To jajko symbolizowało zawsze, zawsze symbolizowało płodność, symbolizowało zdrowie, symbolizowało życie, symbolizowało się wreszcie rodzący się, rodzący się świat, rodzący, bo przecież przyroda budzi się do snu, przeważnie do życia, ze snu do życia, powiedziałem do snu.
Do życia, ze snu.
Właśnie budzi się do życia ze snu zimowego, jakby i to ma wszystko symbolizować jajko. Jajko należ- jajka należało właśnie zaczynać, w niektórych były takie regiony, gdzie nie wolno było wcześniej zacząć malowania jajek, jak dopiero w Wielki Piątek. Jajka miały w ogóle szczególną właściwość. Ugotowane w Wielki Piątek podobno nigdy się nie psuły. Także tutaj takich, takich, takich wierzeń było więcej.
Bardzo dbano o również o czarownicę w Wielki Piątek. Żeby je odstraszyć, to wiercono w progu izby, w progu izby dziurę, tam wlewano mleko, wkładano te zęby od, od, od brony, od brony i mówiono: masz czarownico, jakżeś się nachlała mleka, to już tu więcej nie przychodź. Coś właśnie i, i starano się jakby sparzyć tą czarownicę. Także, także przewiercano dziury właśnie w progach do izby, żeby ta czarownica po prostu nie przestąpiła tego progu. Tak jak powiedziałem we wczorajszym programie, bardzo wierzono, bardzo wierzono w obecność duchów, wobec, silna moc była właśnie, silna wiara była w moc duchów i ich operowanie w okolicach świąt wielkanocnych. Później się to przekładało jakby dalej. Później znowu duchy się nam pojawiają z okazji Bożego Ciała i pojawiają się nam już przy Świętym Janie. Prawda? Także cały czas
Gdzieś tam są w tle, prawda?
gdzieś, gdzieś one w tle są.
Tak.
Dbano, dbano bardzo o, o, dbano bardzo o zmarłych. To już w niedzielę chodzono bardziej odwiedzać, odwiedzać groby, ale pamiętano o zmarłych również w Wielki Piątek, bo to jakby pamiątka śmierci Pana Jezusa i w ogóle śmierci, i śmierci, i śmierci w ogóle.
Śmierci w ogóle. I śmierci w ogóle, prawda?
Święcono ogień i wodę. Palono ogniska. Ogniska palono na dziedzińcach kościołów przeważnie. Co w nich spalano? To nie była przypadkowa, to nie były przypadkowe yy, jakieś gałęzie. Starano się znosić krzyże stare, połamane krzyże z cmentarzy.
To w Wielką Sobotę te ogniska, jak rozumiem. No bo ogień ma oczyszczać, woda również, prawda?
Tak, Wielka Sobota. Ogień, ogień oczyszczać. Tak, palono wielką, palono właśnie Wielką Sobotę.
Więc to taka symbolika.
Yy, znoszono stare, niepotrzebne krzyże z kościoła. Yy, tarniny palono. Yy, przy okazji święcono też wodę. Należało yy, zabrać kawałek tego spalonego ognia do butelki z tą święconą wodą i zanieść do domu. Zakopywano w, yy, na, na swoich polach kawałki z tego, tego niedopalon, tych, tych niedopałków z tego ogniska. Także praktycznie rzecz biorąc pozostałości z tego ogniska rozbierano. Ja próbowałem się tutaj przyglądać w Tarnowie, bo czasem sobie y, trochę tak jadę zobaczyć, jak to wygląda. Są jeszcze tutaj w Tarnowie takie przypadki, że po spaleniu ogniska w Wielką Sobotę podchodzą niektórzy właśnie uczestnicy uroczystości i zabierają niewielkie kawałki do butelek, żeby, prawda, dokonać, do jakby dopełnić tej obrzędowości. Ale jest to zwyczaj, który już zanika. Któż dzisiaj, któż dzisiaj wierzy w czary, któż wierzy w czarownicę, któż wierzy w to, że on, odbierają one moc dawania, prawda, czy mogą dawać lub zabierać krowie mleko. No, w takie rzeczy dzisiaj nikt nie wierzy. Jeszcze chciałem powiedzieć o jednej rzeczy, bo zapomniałem. Do ostatnie zapiski o tym, co teraz powiem, mm, znalazłem w kronikach dziewiętnastowiecznych. Dotyczą kronik dziewiętnastowiecznych i dotyczą Krakowa. Chodzi o tak zwanych biczowników. W Wielki Piątek pod kościołami pojawiali się biczownicy. Byli to ludzie, którzy sami siebie biczowali na pamiątkę śmierci Pana Jezusa.
I w czasie Drogi Krzyżowej także, prawda?
I w czasie drogi krzyżowej. Tak, oni przychodzili do, przy, głowy mieli zakryte kapturami, pokazy-, ściągali szaty w kościołach, pokazywali te plecy, swoje ciało właśnie z tym bicz, po tym biczowaniu, którego dokonali. Wiek siedemnasty i osiemnasty to biczowników było bardzo wielu. Natomiast później Kościół zakazał pod koniec osiemnastego wieku biczowania i tak jak powiedziałem, ostatnie wzmianki na ten temat pojawiły się w wieku dziewiętnastym i dotyczyły Krakowa, ale dotyczyły nie świąt Wielkiej Nocy, tylko Bożego Ciała. Bo co się, co się okazywało? Okazywało się, że oni biczowali się na różne okoliczności. Nie tylko na, yy, na okoliczność yy, świąt Wielkiej Nocy. I sprawa była jeszcze yy, o tyle drażliwa, że yy, te pokuty, ich pokuty, ten sposób ich pokuty, no wyśmiewali ówcześni pisarze i poeci tamtego okresu. Pisali, że jest w tym więcej teatrum niż y, pobożności. I wreszcie Kościół uciął ten, y, uciął ten zwyczaj, y, wydając jednoznaczny zakaz y, przychodzenia biczowników. To, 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 to nie ma tak, że dzisiaj wydamy zakaz, jutro ich nie ma. To musiało, to musiało trwać.
To była długa walka, ale wydaje mi się, że ten zwyczaj się utrzymał w krajach Ameryki Południowej.
To była walka, tak.
Nawet do dzisiejszego dnia chyba takie, takie obyczaje, właśnie ta teatralizacja Drogi Krzyżowej jest, jest obecna.
Tam tak, tam tak. Ta, ta teatralizacja drogi krzyżowej. No mamy dzisiaj za to inne, inne, tą, inna, inną tą symbolikę, bo prawda, urządza się te widowiska pasyjne, urządza się, prawda, drogi krzyżowe. One mają działać na wyobraźnię, ale bez szkody dla organizmu. A wtedy to działało na wyobraźnię, ale jakby ze szkodą, ze szkodą dla organizmu. No i Wielką Sobotę tutaj już też musimy powiedzieć, bo msze rezurekcyjne nie zawsze były organizowane w Wielką Niedzielę. Msze rezurekcyjne i, do, i dzisiaj są takie regiony, u nas w Tarnowskiem również, gdzie msza rezurekcyjna odprawiana jest już w sobotę wieczorem. Wcześniej odprawiano je o północy, tak jak pasterkę. Później przeniesiono je w czasach Stanisława Augusta ze względu na bezpieczeństwo, przeniesiono je na niedzielę, na godziny poranne, gdy słońce wstaje. Jak czytałem kiedyś w materiałach etnograficznych z Rzepiennika Strzyżewskiego, no to właśnie ludzie mówili, że rezurekcja, gdy słońce wstaje. Była to piąta godzina rano, w zależności, znowu tu mówię o czasie, kiedy, kiedy święta Wielkiej Nocy następują, bo teraz mamy je późno, kwiecień. W marcu była to godzina szósta, powiedzmy sobie. No i nie było tych zmian czasu, tak jak mamy teraz. Gdy słońce wstaje. Później przeniesiono znowu godziny rezurekcyjne na sobotę i tak naprawdę to w różnych kościołach, w różnych diecezjach różnie to jest. Gdzieniegdzie właśnie odprawiane były msze rezurekcyjne już w sobotę i wtedy rozwiązywano dzwony. Mówiłem wczoraj, że zawiązywano dzwony, natomiast podczas rezurekcji dzwony rozwiązywano, zaczynały dzwonić. Ale o rezurekcji to już może porozmawiamy w kolejnym programie naszym.
Powiemy w kolejnym, w kolejnym programie, w kolejnej rozmowie, na którą już teraz Państwa serdecznie zapraszam. A Tobie, Tadeusz, dziękuję za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Dziękuję Państwu.